Hi widzowie, z tej strony Mela po raz 80. I jestem z Blanką, tak jak zresztą w ostatnim odcinku. W sumie jeszcze go nie wrzuciłam, ale nieważne. <laughs> Dobra, no już ogólnie...
Ej, czekajcie, bo mnie wywaliło z gry.
A, no w ogóle właśnie Blanka jest obok <laughs> mnie, bo się dzisiaj spotkałyśmy. No i właśnie ją wywaliło z gry. Widzicie, pustka.
O, dobra, jestem.
So sad. No i już jest znowu. Chodź tu. O. No, tu jest taki wstęp i robimy dzisiaj ogólnie mega krótki odcinek. Gra się nazywa... Jak się nazywa? Sprawdź.
A gdzie?
Aha. No, nie daj się wyeliminować, o coś takiego, z tym takim lodoziemniakiem.
O, chyba coś, no.
I no gramy, no i gramy. Za Robuxy. Dzisiaj już sobie w to grałyśmy, ale pomijmy ten fakt. My musiałyśmy dla was widzowie sprawdzić tą gierkę, czy jest odpowiednia. <laughs> Nie no. Jesteśmy razem? Jesteśmy razem! Jest!
O, fajnie.
Jesteśmy razem. Jupi.
Welcome to the most amazing game show on the planet.
Miałaś nie jeść chrupków. No bo mamy ogólnie obok siebie chrupki i Blanka ich miała nie jeść, ale oczywiście się nie mogła powstrzymać.
Split the players into two teams. Teams that win will be safe from elimination.
Ale to tak ciągnie, to tak kusi.
Please take this time to get
No, więc wyobraźcie się, jak będzie jakaś akcja, adrenalina podskoczy i nagle usłyszycie chrupki.
To nie moje.
<laughs> To się nie wyobraź.
Today we're playing volleyball.
O, to jest ta konkurencja do
Hit the balls into the
A
dzisiaj.
other team's side to
ja tego nie lubię.
Też tego nie lubię.
win.
No to musimy przerzucić piłki. Ej, aha, dlaczego oni mają mniej piłek?
O!
Ale nagrywam w i nie, jeszcze jakby nie jeden. No, na razie. Ale wcześniej jak grałam na telefonie, to mi wyszło i ciągle przegrywa.
Przestaję nagrywamy, bo jesteśmy...
Bo my jesteśmy koks.
<laughs>
No bo my dla was nagrywamy odcinek i się bardzo staramy.
Ej, 9 do 1.
<laughs> Ej, <laughs> obawiam się, że trochę wygraliśmy.
Ej, gdzie jest 10? Jest 10 do 0.
Nie, na razie. Nie, o nie, nam spada liczba, ogólnie dzisiaj trochę odklejony odcinek, zresztą jak ostatnio, bo tak aha, no bo ja jak po prostu jestem w to mam odklejkę, mam nadzieję, że nie odkleję.
No jasne.
Blanka to znaczy.
My po prostu jesteśmy jakieś dziwne, jak jesteśmy razem.
Odklejone, może tak. No nie. Ej, dobra, i tak mamy na razie przewagę, a zostało 20 sekund.
No, ty nubku.
<laughs> Ej, ja ciągle sobie biegam i żadnej piłki nie mogę. O.
Bo każdy mi by to piłkę ten dziękuję.
No, zabierasz przed nosa, co nie? Niby współpracujemy, ale jednak nie.
Ale każdy biega za tym.
No. Dobra, o. No co?
Ej, jak?
Jak ona wygrała?
I to niemożliwe, jak mieliśmy taką przewagę.
No, błagam, zatrzymajcie sobie filmik, cofnijcie i sprawdźcie i napiszcie w komentarzach, jak było. Bo ja nie wiem, jak to było. Dlaczego ty masz takie coś 2026? <laughs>
Nie, a nie, nie. Aha, bo ja się z tym gościem tym byłam.
Aha, dobra, jest sorry. No, gość tutaj widać, że bardzo lubi nowy Sylwester.
Co?
Robimy ja.
Co? Ale co?
Do mikrofonu.
Nie, nie robimy to jest bardzo brzydkie jakby na dźwięk.
Well, well, well. It seems the blue team has lost.
Dobra, <laughs> nieważne, proszę nie wnikać w tą rozmowę. Dobra, na kogo głosujemy? Na tego, co napisał ziomuś, Reja.
Your team is now tasked with determining the elimination candidate.
Na Reja. O, dobra, na Reja głosuj. Pana mnie nie zagłosowała.
Kim jest Rej?
No Rei, Rei, ten taki który ma...
Oh,
Ej, bo ja nie zdążyłam
It seems there are only two options left.
No, dlaczego jestem na eliminacjach? Jakaś Amelia. Mela i Amelia, wow.
<laughs>
Jestem na eliminacjach.
Nie no, serio?
Please no.
And you are the last one safe tonight.
Co ty napisać? Please no.
No bo żeby mnie nie eliminowali.
O, dobra, jestem bezpieczna. Tak, jestem bezpieczna.
The moment has arrived for your elimination, my friend.
Dobra, <laughs> ja nie włączyłam głośnika.
Indeed.
Ja tego nie słyszę.
Yes!
Czekajcie.
Yes!
Ja nic nie słyszę. O, teraz powinniśmy coś słyszeć. Powinniśmy. Tylko powinniśmy. O, dobra.
Step on the tiles in the correct order.
Nie, nawet nie wiem co to, ale...
The team with the best memory will win.
Zwyciąży zaczyna.
Kurde, co to jest?
O, teraz już. A, musisz...
Aha, musimy po kolei to iść po prostu.
Już tego nie lubię. Czekaj, ja już nie wiem.
Między...
Aha, po prostu idź.
Tu, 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 tu. No Jezu, ej, to jest trudne.
Idź za tą dziewczyną. Coś się musi...
Idę za tymi ludźmi po prostu.
O! Poszłam. No co na mnie liczycie? O, dobra. Kurde.
No i gdzie ty poszłaś?
O, do przodu jeden i w bok. Potem do przodu i w bok.
Gdzie?
No, w prawo. O tu. Tu.
Ej, trudno to.
No.
Przejdzie.
No kurde, patrz.
Prosto jest.
Dwa w bok i potem już tylko do przodu.
Jest, dobra, przeszłam.
Mamy przewagę, mamy przewagę. Jest, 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 widzowie, mamy przewagę. Może w końcu nie umrzemy.
Dobra, ja to przeszłam. I mamy przewagę mega mocną.
A, ej, co? I to to samo?
Nie, teraz jak już przeszłaś, to już to czekasz.
Tutaj?
Tak, no już czekasz.
Aha, dobra. Aha, bo oni z tej strony idą, dobra.
Bo przeszłaś to.
Wygraliśmy, widzowie.
Jest.
Blanka, nie bierz chrupków. No.
Oj tam.
Zrób ASMR chrupków do mikrofonu. No, teraz, dobra, ja też sobie zjem.
Mniam. Przepraszam, że musicie słyszeć <laughs> chrupki.
Przepraszam, jak zrobiliśmy wam ochotę.
A jak chcecie, to takie orzechowe kuleczki. Jak je kochacie, to sorry, że wam zrobiłam smaka.
Ale ja je kocham akurat.
Jak tak, to zasługujcie, bo że wam zrobiłam smaka, jak lubicie orzechowe. Ja kocham orzechowe. Takie kuleczki. Mniam.
Dobra, jesteśmy bezpieczni.
The red team has lost.
Mhm.
How pathetic.
O, ja idę te to
Jak żałuśnie.
I could do better in my sleep.
Mogę zrobić lepiej w moim śnie.
The call on who to eliminate is now in the hands of your team.
Aha, przechodzimy obby? Ja w ogóle nie jestem dobra w obby, co nie? Pick me.
W sensie, no bo to jest takie trudne.
No na kompie. Ja nie potrafię na kompie przechodzić obby.
You're in the clear.
Na telefonie spoko.
It looks like only two choices remain.
Jakbyście kiedyś widzieli skina wróżki, takiej dosłownie wróżki ze skrzydełkami, słuchawkami różowymi i uszami kotka i takimi wróżkowymi włosami, to ja.
And you are the last one safe tonight. <laughs>
Kosmo. Tak, Kosmo? A tak na serio to po prostu konik.
I pranked you. You're not actually getting eliminated.
No. Bo jestem koniarą, zresztą wam to
W sensie nie po prostu, że konik, tylko po prostu w sensie czarne.
Your long-awaited elimination has arrived, my friend.
No, po prostu konik. Bo ja się w innym odcinku przyznałam, że ja jestem koniarą, jak gram w Horse Valley.
Yes! Yes!
A jak nie oglądaliście tego odcinka, to wbijajcie na mój kanał i go oglądnijcie.
No. Ona jest taką
<laughs> I go
Collect as
wielką koniarą.
oglądnijcie.
many orbs as you can to get the most points.
No.
Some
Laka
Ja też w
orbs
też jest koniarą.
sumie.
may be worth more than others.
No pochwal się, no ty masz nawet swojego konia. Uchio.
Wow.
Ej, ale to i tak fajnie. A, to chyba te punkciki trzeba. O tak, punkciki.
Nie wiem. Tak.
Patrz, ja nam zebrałam, ja nam zebrałam.
Kurde, spadłam.
Pierwsze. Aha. Ale nie. A, też spadło, nieważne.
O, idę to obitu.
Mamy przewagę. Bra.
I my jesteśmy mocniejsi.
Ej, ale tak to ciągle jakoś my byliśmy nubami.
No.
XD.
Trudne to, ale...
Trudne? Ty masz na telefonie, ty to masz łatwiej właśnie.
No wiem, ale i tak jesteśmy.
Aha.
Ja idę
I co ja mam powiedzieć?
po jakieś zielone, bo te zielone mega dużo dają.
Ja biorę te, co są po prostu. Te. O, widzę zielony. On jest bardzo daleko. No nie, chyba czerwony wziął go. Jest! Wygraliśmy, widzowie.
Yeah. Próbujemy, jak zmieścimy się w 20 minutach, to ciekawe, czy dojdziemy do finału. Jesteśmy bezpieczni.
Mhm.
Oh my god, to dobre. Ogólnie, bo my już to dzisiaj grałyśmy i Blance się wyłączyła gra na finale i zostałam ja i Eli, ale mi oczywiście dosłownie chyba 10 sekund przed finałem skończył się limit na Robloxa, a tak to bym znając życie wygrało. <laughs> Całą grę, co nie?
No. No.
Ale za to ta Eli była miła, więc wygrała.
Red team, you lost tonight. I
Ale Legi
Ej, oni się sami eliminują tak naprawdę, nie?
don't do you in a heartbeat.
No.
Your team is now tasked with determining
Mamy sobie spokojnie się.
Aha.
the elimination candidate.
Dobrze.
Wiem, że co 5 sekund słyszycie, bardzo możliwe.
You are safe.
Ten, Boże. Słyszy.
Mlaskanie i chrupanie.
No, tak.
There was a tie.
Ale to Mela mlaska.
I will now decide who to eliminate.
Ej, ty też. Bo ja
Nie, bo ja chrupię, a ty mlaska.
It looks like there are only two possibilities left.
mlaskam jak młody Chińczyk, nie jakiś. No, jakoś tam po prostu, o tak tyle.
Ale nie wyzywamy Chińczyków oczywiście.
And you are the last one safe tonight.
No. W sumie tak nie rozumiem polskiego, ale no, chyba, że jakieś rozumie to.
<laughs>
Jak oglądasz to ze
I pranked you.
<laughs>
You're not actually getting eliminated.
I tak, jeżeli lubicie takie filmy i w ogóle lubicie Robloxa, to zasubujcie, bo będzie więcej odcinków z Blanką i z Legi.
It's time to get eliminated, my friend. <laughs> Yes!
Legi?
Yes!
No.
Aha, dobra.
<laughs> No, nasza koleżanka, nie mówię jej imienia, bo nie chciała.
No, zapomniałam.
A Blanka, mieliśmy dla niej ksywę, więc i tak jej mówimy, bo ona się nie wstydzi. Bo i tak nawet nie wiecie kto to, bo jest
No.
The teams have been shuffled.
miliard Blanek na świecie.
Say hello to your new
No.
Co nie, Blanka?
teammates.
No, zresztą i tak byście poznali, bo tutaj jest napisane Blanka 44583. Też ją może...
Możecie sobie mnie dodać na Roblox, jak chcecie.
No.
To chętnie z kimś pogram.
You're gonna be playing the classic game of dodgeball.
Tak, ona będzie wiedziała, że to jej widzowie, w sumie to moi.
Hit others with the ball, but don't get hit
Bo ty jesteś
No.
yourself.
gościem na tym kanale.
Tak.
3, 2, 1, go!
Może... No, może kiedyś.
Ej, teraz znowu chyba zbieram punkciki.
Nie wiem.
A nie, zbijak! Nie, to jest ogólnie moja chyba najbardziej nieulubiona gra, bo ja nie umiem grać.
O, aha, to muszę... A ja w ogóle nigdy w to nie grałam nigdy.
Ja po prostu będę unikać piłek, bo ja nie umiem atakować. Po prostu będę gdziekolwiek chciała.
Ja mam łatwiej, bo ja sobie po prostu mogę klikać myszką XD. No, co za linia?
Ej, no jak ja nawet...
Aha, odrodzenie! A to już się nie dało odrodzić, dobra. No, i znowu mnie zbili! Widzowie, ja poszłam Zbiłam ją, ale oni zbili mnie.
Ej, 14 do 5.
Pick me?
Dobra, trudno, jak coś to przegram.
W sumie to pick me to znaczy podnieś mnie, ale tak mówią i rodzice.
No kurde, jakaś baba mnie zabiła. Ja po prostu chyba nie umiem w to grać.
Dobra, ona jest. Szczerze nie jestem dobra zbijaka.
Ja też nie. Ani w prawdziwym życiu, ani tak.
<laughs> Dosłownie.
Ej, ale ja ją walnęłam, czemu to mi nie zaliczyło?
Good job! You did it!
No kurde! Jesteśmy na eliminację, widzowie. Ej, ja też chcę chrupki.
No dobra, to daję tutaj. Bo ja nie chcę ciągle sięgać.
Aha. Przedyskutuj, kogo wyeliminować. Dawaj Kryjona, bo jest tutaj.
Nie, on się wydaje git. Nie wiem czemu.
No.
Nie, po prostu jest.
No to go weźmiemy, to go zaciupiemy.
A, my, czekaj. Weź tego takiego, no tego, co skacze, nie wiem, nie widzę jego. Albo tego,
Będziemy wiedzieli.
czekaj. Tego małe, nie.
This time the other team is picking who gets eliminated.
Alwina?
Dawaj tego Going Gejgui.
Good luck!
Nie.
Tego pieska, tak?
No tego piecha.
Dobra.
<laughs>
Aha! O nie! Czerwoni decydują, kogo chcą wyeliminować.
O nie, najgorsze.
Jak nas wyeliminują, to kończymy odcinek.
You live to see another day.
My już nie gramy drugi raz. To i tak miał być taki króciutki.
No.
Dobra, na spokojnie.
There was a tie.
Ej, ja nie mam w ogóle głosów, tylko oni mają ej,
I will be deciding their fates now.
No, ja też nie mam.
po głosie.
No widzicie, to może są nasi widzowie.
It appears there are merely two choices remaining.
Mamy 9 subskrybentów.
<laughs>
<laughs> A prowadzę już miesiąc kanał, więc dacie mi motywację, jak już zasubujecie, naprawdę.
And you are the last one safe tonight.
No.
Wielką motywację, bo ja i mój tata montujemy dla was filmy.
The moment has arrived for your elimination, my friend.
Żebyście byli szczęśliwi. W sumie ja też jestem szczęśliwa.
Tak naprawdę oni robią to czasami po godzinę albo więcej.
Yes! Yes!
No może nie po godzinę, ale pół. Czasem.
No ale nagrywasz pół godziny.
Właśnie, miałam to powiedzieć. Widzieliście shortsy typu zasubujcie tych małych twórców i ja się zgadzam.
Step on the correct tile color before the timer runs out.
Też jestem małym twórcą i powinniśmy też dać im motywację, bo oni też czasem długo składają.
Last team standing wins. Go!
The next color is about to be selected.
Okej.
Co my tu robimy?
<laughs> Ty, nie wiem, ale ledwo się runda zaczęła.
Good luck!
He?
Unikaj żółtego chyba.
Albo na odwrót. Trzeba iść na żółty.
Aha!
Nie gadaj, że umarłaś.
The next color is about to be selected.
Nadal jesteś w grze, przygotuj się do odrodzenia S.
Good luck!
Czerwony. Dobra, poskręcili.
Ej, trudne to, bo jest mało tych kolorów.
The next color is about to be selected.
No bo to chodzi.
Good luck!
Czerwony. O nie, dobra.
Fioletowy. To będzie łatwe.
The next color is about to be
Żyjesz?
Mhm. Nie.
selected.
<laughs>
Co? Nie żyjesz?
Good luck!
Aha.
The next color is about to be selected.
No bo ja myślałam, że trzeba tego innej fazie spadł.
Ej, tylko ja z naszej drużyny żyję. Patrz, tylko ja z naszej drużyny żyję.
No to nie umrzyj.
Ale i tak już przegraliśmy. A nie, dobra.
The next color is about to be selected.
Jest 1-1.
No.
Good luck!
Nie, gość jest dobry.
The
Zepchaj go.
Nie mogę, bo to jest 0.
next color is about to be selected.
A masz...
Good luck!
Nie mam. No! Ej! On był za daleko.
You did it!
O, ej, wygraliśmy. <laughs> Ej, wygraliśmy. O, chyba spadł pierwszy, nie wiem. Nie wiem jak, ale...
Nie wiem.
I am safe. Ej, już 16 minut gramy, zaraz się skapnę kiedy.
Mhm.
Jak chcecie chrupka, to dajcie lajka, to wam przyślę pocztą. Chociaż nie znam waszego adresu, to wam przyślę pocztą. Nie. Nie, zaraz nie wytrzymam. Kurde, my tu nagrywamy odcinek i jemy chrupki.
The red team has lost.
A jak wy macie...
How pathetic.
Ej, dobra.
I can do better in my sleep.
Jak chcecie, to możemy taki ala sojusz, że jak macie jakiś kanał na YouTube, to napiszcie sobie z tego konta jakiś random komentarz, co nie?
<laughs> Your team is now tasked with determining the elimination candidate.
I to ja was zasubuję, ale wy musicie zasubować mnie. Musicie. Bo jak nie, to ja was nie.
You are safe.
I tyle. <laughs> A.
It seems there are only two options left.
Taki sojusz, patrzcie, wy macie suba, ja mam suba. No i fajnie, co nie?
<laughs>
W sumie to nie jest sojusz, tylko po prostu
And you are the last one safe tonight.
jakby to ująć.
Sub za sub.
<laughs> No.
Osób za osób.
Guys, I'm kidding!
Sy, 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 sy.
They're not actually getting eliminated.
Sub za sub.
<laughs>
O. Miam. U, ktoś miał 3 głosy.
It's time to get eliminated, my friend.
Współczuję.
<laughs>
Dzięks, aha.
Yes! Yes!
Nie wiem, dobra, nie wiem.
No, ale Blanka ma pomysł, że gdybyśmy kiedyś mieli dużo subskrybentów, to byśmy z wami mogli nagrać odcinek.
The teams have been shuffled.
Tylko ja potrzebuję was waszych i muszę mieć was w znajkach.
Say hello to your new teammates.
Więc no.
A i ona pisała tam dzięki
Finał?
bo oni jej nie
Ale co?
Teams no more!
Ano.
It's a free-for-all now.
No tak.
Only the winners of each minigame are
Ej, jesteśmy w finale?
No już.
safe from elimination.
Niemożliwe.
18 minut jesteśmy widzowie w finale. Może, nie wiem, jest ogólnie dużo osób, więc nie wiem, czy dojdziemy tak total do finału, bo szczerze wątpię.
Press the correct arrows to copy my dance moves.
Ale może.
More dance moves will be added each
Co?
O nie, więc to pokazuje, jak mamy tańczyć i musimy powtórzyć jego czyny.
round. The player with the best memory shall win.
I to jest najpierw łatwe, ale potem już trudne. To nie jest łatwe.
Everyone pay attention!
Góra, góra.
Aha.
Góra, góra.
Dobra.
Excellent.
Ale mogłyśmy sobie to zapisać na kartce.
Ale nie mam tu żadnej karty.
Everyone pay attention.
Kurde. Bok, bok. Bok.
Dobra, ja sobie zapiszę.
Bok, bok, bok.
Impressive.
Zapisz sobie szybko. A nie, dobra.
A dobra.
A w sumie to teraz to
Everyone pay attention.
Damy radę.
Dobra, damy radę.
Bok, ten, ten, ten.
Bok. Czyli tak, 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 góra.
Tak, tak, tak i tak. Dobra.
Impressive.
A fajnie.
No. Ej, to jest fajne. Nawet. Jak się pamięta.
Everyone pay attention.
Kurde. Trudne teraz będzie.
Tu, tu, tu. Dobra.
Tak, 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 tak. I to jest ostatnie?
Good job.
Tak. Dobra.
<laughs> Dobra, to jestem. Chyba.
Everyone pay attention.
Ja też.
Aha, bo to już do ostatniej osoby.
O kurde, to jest trudne.
Już nie pamiętam.
Tak, tak, tak.
You messed up.
O nie!
Nie udało mi się.
Mi też nie. Ej, trudne to mega.
Wszyscy?
Aha.
Nikt nic nie zdobył.
On też skusił.
<laughs> No, to już nie było łatwe.
Ej, dobra. Ej, ale oni powinni odpaść. Powinien zostać tylko ten pies jak dla mnie.
No.
I my.
Tylko my zostaliśmy. Napiszcie w komentarzach, z czego chcecie odcinek. <laughs> My już prawie całą miskę chrupki zjadłyśmy. To takie emocjonujące. Ale bardzo fajna jest ta gierka. Nie wyrzuć mnie, please, to znowu to piszę.
O, czyli widzimy, że Poland.
Vote who you think should be eliminated. Be careful who you pick,
Polska górą.
No.
though. You don't want to get on somebody's bad side.
Jak jest wyrzucić?
Ale ono jest polska.
No. Aha.
Cast your votes now.
Eliminated chyba.
Dobra, głosujemy na tego pieska.
Now, I say. <coughs>
Piesek, bo on mnie denerwuje. <laughs> Bo ciągle
Nie
You are safe.
wyrzucać mnie.
There was a
Ja mam dwa
Wiem, że...
tie.
głosy?
I will be deciding their fates now.
Aha. Piesek też ma.
Piesek.
It looks like only two choices
Wywalaj.
No, gdzie to się zrobiło?
remain.
<laughs> Sorry.
No i to już nie mamy chrupków, już nie będziecie się męczyli naszym chrupaniem.
And you are the last one safe tonight.
Weź już nie męcz widzów.
Your long-awaited elimination has arrived, my friend.
O nie, teraz mi żal tego pieska, bo dał ale już mam zmarnowane.
Yes!
Poczekajcie.
Nie, ja go teraz nie eliminuję chyba.
Yes!
No jest cute. He? I... Aha.
A teraz dajemy uśmieszek.
You will all be playing King of the Hill.
O! Lubię to.
The player who stays on top the longest will
Obi.
Trzeba przejść i na górze nie możesz pozwolić nikomu dojść za przeciwnik.
win.
Nie wiem, czy ja dojdę.
Ale te... Aha, bo teraz... Aha, nie doszło. Bo teraz...
Bo w obi to jest na kompie. Taka trochę.
A ja jeszcze... No, ja jeszcze na kompie jestem. Bo to jest teraz... To w ogóle nie można nikogo dopuścić, dobra. I dlaczego ja jestem najlepsza XD? Ja byłam najlepsza.
Ej, jestem na górze.
Tomek zazdro. Ale nie jesteś najlepsza. Ale jak coś to...
Ej, to jak...
Jak coś to ty mnie nie wyrzucisz.
Ej, to jak nie można ten nikogo dopuszczać, jak tu są już trzy jakieś...
Musisz ich kiknąć tą łapką.
A to jest zero buksy, to nie.
Co? Za Robuxy łapka?
Ale tu nie ma żadnej łapki. Jest po prostu jakaś flaga.
Na dole do...
A to ja nie wziąłam tej łapki.
O Boże.
Ale weź mnie nie eliminuj.
I faktycznie nie ma.
Cztery osoby to są, nie?
Ej, co? Nie da się nic zrobić. O! Co?
Ej, widziałaś tego jumpscare'a?
Aha, ktoś to kupił. Ktoś kupił nam jumpscare'a.
Ej, fajne.
No to już teraz wiem, jak, po co ludzie marnują Robuxy i lata. Ja ten jumpscare był taki słaby. Ej, no to tak naprawdę nie musimy nic robić. Aha, bo to chodzi o to, kto tutaj najszybciej. A0. Dlaczego jest A0 Mela, ale jest, że on? Aha, bo to był mój nick. Dobra, nieważne. Proszę nie wnikać. Kogo?
Ej, nie wierzę, że dotarłam do finału, bo zazwyczaj odpadam, kurczę, na pierwszym kroku.
Pieska nie może. No ja też.
Bo mnie każdy eliminuje.
Dawaj na Mari. Chodź na Mari. Dawaj na Mari.
A to jest to z Polski?
Nie.
No to Maria coś tam.
O kurde!
Czemu ona jakieś serduszko?
Ej, widzowie, musimy kończyć, bo już 25 minut nagrywam.
Vote who you think should be eliminated.
A mieliśmy jakieś 10 nagra.
Be careful who you pick, though.
Dobra, dawaj jeszcze do
You don't want to get on
Dobra.
finału.
Nie.
somebody's bad
Mari.
Nie.
side.
Ostatnia eliminacja, widzowie, i
Losers,
Nie, dobra, dawaj tą
kończymy, dobrze?
it's time to vote to eliminate
Jenny.
Dobra, Jenny.
somebody. Vote carefully.
Jenny, dobra.
I nie głosuję ostrożnie, nie będę głosował. O, on nie głosuje.
You live to see another day!
To dobrze, bo bym mnie jeszcze by...
To on jest jeszcze z Polski, nie wiedziałam.
There was a tie.
Jesteś na eliminacjach
I will now
Ja?
Blanko.
decide who to
Kurde.
No!
eliminate.
Macie porówno głosów.
O nie.
It
Znając
<laughs>
appears there are merely two choices remaining.
życie, pewnie będę wyeliminowana.
No, zająć się tak.
Ale...
Blanka, uważaj.
And you are the last one safe tonight.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Jest!
Jest, jestem bezpieczna!
Chyba, że zrobię ci pranka.
It's time to get eliminated, my friend.
Nie, dobra. Nie, dobra, jestem bezpieczna.
No dobra, widzowie. No i kończymy odcinek. Możecie zobaczyć, jak spada do Zobaczyliście, zobaczyliście.
Yes! Yes!
Papatki, całuski i wszystko, co tam. Kamika. Dobra.
Papa, mam nadzieję, że będę jeszcze na więcej.
Welcome to Hot Potato. At all costs.
Będziesz, pa!